Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj osiemnasty dzień października, to jest wtorek. To jest, kochani, dzisiaj Dzień Poczty Polskiej. Wszystkich listonosy, listonoszy, pocztowców i innych związanych z tą instytucją i w ogóle z dostarczaniem poczty serdecznie pozdrawiam. Dzień Łącznościowca. To w ogóle ładne. Bądźmy tymi, którzy łączą ludzi, ludzi z Bogiem, ludzi między sobą. Ładna w ogóle rzecz. Robimy kolejny dzień, kolejne wstawaki, kolejna szansa na dobre życie. Zapraszam, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, serdecznie bądźcie przywitani w tym wtorkowym odcinku i bardzo Was zapraszam na dzisiejsze zdanie ze świętego, takiego jeszcze może nie do końca oficjalnego, ale jednak ze świętego. Yy, bardzo mądry człowiek, yy, Fulton Sheen. Posłuchajcie proszę jego zdania. Nigdy nie wierz tym, którzy mówią, kto raz stał się złodziejem, zawsze nim pozostanie. Chrześcijanie tak nie twierdzą. Możesz odrzucić swoją starą naturę i przyoblec się w nową, ponieważ łaska jest odrodzeniem, nie ma większego znaczenia, jaka była twoja dawna natura. Kochani, pewnie pamiętacie, był kiedyś taki serial bardzo popularny, ja też go namiętnie oglądałem, nazywał się doktor House, nie? No, myślę, że jedna z takich ikonicznych wręcz postaci świata telewizyjnego. Hugh Laurie, który go grał, no stworzył niesamowitą postać doktora House'a. Jednym z takich zawołań tego człowieka, tego lekarza, i oczywiście na potrzeby serialu to było bardzo sensowne, było wszyscy kłamią, co nie? On miał takie przekonanie, że z jakimkolwiek pacjentem rozmawia, trzeba podejść z takiego założenia, że każdy kłamie, bo nie chce się przyznać do tego, jak źle traktował swoje zdrowie, jak źle traktował swoje życie, że próbuje się jakoś obronić, oszukać i tak dalej, żeby wyjść na lepszego. Wszyscy zawsze kłamią. I kochani, jest też takie przekonanie wśród części ludzi, kiedy się w ogóle patrzy na ludzi, że kiedy no właśnie ktoś coś robi, to my się zawsze spodziewamy, tak już będzie. Kochani, zawsze jak się pojawia jakiś taki odcinek na przykład o małżeństwach, nie? I szczególnie na przykład o zdradzie, to jest zawsze jakiś taki komentarz i zawsze jest ich w ogóle kilka, nie? Jak jest mowa o kimś, kto zdradził, potem, nie wiem, zostało mu wybaczone i budujemy nowy związek, to często ludzie piszą, jak raz zdradził, to już potem będzie zdradzał. I kochani, to, że takie rzeczy oczywiście się dzieją, są możliwe, to jest jasna sprawa. To, że człowiek, który jakieś zło robił, jest duża szansa, że będzie je powtarzał, jasna sprawa. Ale kochani, takie mówienie, że nie da się porzucić natury złej, że nie da się porzucić tego, co wcześniej robiliśmy i się odmienić zupełnie, jest nieprawdziwe z punktu widzenia chrześcijańskiego. Tak jak pisze Fulton Sheen, chrześcijaństwo zakłada, że łaska może człowieka odrodzić i bez względu na to, z jakiej złej natury startował, czyli z jakiego złego położenia wychodził, to może to odmienić. Tak, to wymaga oczywiście pracy, to wymaga współpracy z łaską Bożą i z Panem Bogiem, ale jest to możliwe. I to nie jest tak, że jak ktoś tam przez dwadzieścia lat coś robił, to już zawsze będzie tak robił. Tak, jeżeli oczywiście nie będzie się starał i nie będzie się nawracał i nie będzie korzystał z łaski Bożej, tak, to będzie do końca życia to robił, bo zło się lubi rozpanoszyć, rozgościć i być po prostu obecne w nas.
Ale jeżeli ktoś naprawdę przyjmie łaskę Bożą, to nie jest możliwa taka zmiana, tylko uwaga. To też nie ma być taka zachęta do takiego myślenia, a, czyli on się na pewno zmieni, nie? To jest to tak zwane małżeńskie. Czyli są jakieś problemy na przykład przed ślubem, tak, bo on tam, nie wiem, pije i zawsze sobie mówimy, znaczy zawsze, no często sobie na przykład mówi żona czy mąż, w sensie przyszły żona czy przyszły mąż, no ale po ślubie to się zmieni. Kochani, takie zdanie jest prawdziwe, o ile jest oparte na doświadczeniu tego, że ktoś rzeczywiście pracuje nad sobą. Natomiast to nie ma być myślenie życzeniowe. No na pewno się będzie bardziej starał. Nie, zobacz, czy się stara i czy coś robi, a nie miej taką nadzieję i miej taką wiarę w ludzi. To nie o to chodzi. Nie chodzi o naiwność. Nie chodzi, kochani, o to, że zakładamy z góry, że to się samo stanie. Natomiast z jakiegokolwiek punktu startujesz, jakkolwiek zła była, byłaby twoja natura, łaska Boże, Boża jest w stanie całkowicie cię odrodzić i, i, i jest w stanie sprawić, że będziesz kimś zupełnie innym. Jako chrześcijanie bardzo w to wierzymy. Siebie ani innych w związku z tym nie skreślajcie. Oczywiście przy tym założeniu, że z tą łaską chcemy współpracować. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, to by było na tyle w tym naszym dzisiejszym spotkaniu, za które wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę wam bardzo pięknego dzisiejszego dnia. Miejcie ten wtorek naprawdę piękny. Mam nadzieję, że, że taki będzie. Bardzo wam na to błogosławię i bardzo za was się modlę. Ściskam was, pozdrawiam, błogosławię i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Niech to będzie najlepszy możliwy dzień z Bogiem. Pa, pa!